No i jesteśmy po chwili. Jak mówiłem w poprzednim odcinku, zaczynamy od jednej z największych gwiazd reprezentacji, bo tu mamy Kamila Glika. Kamil Glik, oczywiście reprezentant Polski, kapitan Torino, jeden z najlepszych piłkarzy teraz w naszej kadrze. Bardzo go doceniam, bardzo, bardzo, bardzo liczymy na niego, że jutro w tym meczu z Irlandią naprawdę pokaże się nieźle i będzie... Nie wiem, kiedy ten filmik się pokaże, ale możliwe, że to będzie w tym dniu, kiedy jest mecz, ale ja to nagrywam w sobotę, mecz jest w niedzielę, tak więc wybaczcie, jeśli to będziecie widzieć troszkę później. Kamil Glik tutaj na karcie z Euro 2012 i Kamil Glik na karcie z Euro 2016. Znaczy pierwszy klub we Włoszech, Palermo. I tutaj już z Torino, taka fotka fajna wywołana. A tutaj mamy super gwiazdora i super piłkarza, którego myślę, że większość z nas albo wszyscy doceniamy bardzo, bo to Artur Boruc, tutaj w barwach Celticu Glasgow. Taka fotka też mam na wymianę oczywiście. Znaczy, jeśli coś Was interesuje, to pytajcie, bo wiele z tych, które Wam pokazuję, to mam podwójne, tak więc jest szansa, że wymienimy się tutaj najchętniej na jakieś inne karty reprezentacji Polski. Tutaj mamy tą fotkę taką w barwach Celticu, a tu zobaczcie stare, bardzo stare zdjęcie z 2004 roku w barwach Legii Warszawa. Taka fotka Artura Boruca. I tu też bardzo stare zdjęcie, myślę, że też mniej więcej z tych lat. Artur Boruc w barwach reprezentacji. Widzicie tutaj, jaki młody. Fotka taka wydana przez Słowo Ludu. Tu jest obecna najnowsza karta wydana przez reprezentację. Oczywiście Artur Boruc na wydawnictwie PZPN-u przed Euro 2016. Tu jest teraz obecna z obecnego klubu Artura taka foteczka. I tu mamy jeszcze, a to jest powtórka tego na Euro 2016 i tutaj powtórka z Celticu, z tego pierwszego klubu zagranicznego, bo z Legii Boruc wyjechał do Celticu. Tu jeszcze jedną mamy fotkę taką na wymianę z obecnego klubu. I tutaj jeszcze foteczka taka z reprezentacji wydana przez Echo Dnia, Artur Boruc, taka dosyć stara. Też będę miał taką na wymianę, jeśli ktoś jest zainteresowany, to zapraszam. Tutaj mamy Linettiego, jednego z najmłodszych obecnych reprezentantów Polski, gracza Lecha Poznań. Tutaj mamy, niestety, no, niewydaną ma fotkę tą Tą podstawową, tą taką, którą wydaje PZPN, dlatego no musiałem się posiłkować i wywołać sobie taką fotkę, ale myślę, że nie wygląda to źle, że fajnie się to przedstawia. A tu mamy gwiazdora byłego, obecnego. Zobaczymy, jak mu wyjdzie w tym meczu z Irlandią, bo liczymy na niego, że w końcu dorósł do występu w reprezentacji, bo różne były z nim kłopoty, czyli oczywiście Sławomir Peszko, super gwiazda FC Köln na fotce z 2016 eliminacji i tu mamy Sławka Peszko na starszej fotce tej reklamowej Orange. Kolejna foteczka to jest oczywiście na eliminację obecne i Grzegorz Krychowiak. Grzegorz Krychowiak, też jedna z największych gwiazd reprezentacji i klubu Sevilla. A tu mamy, zobaczcie, Grzegorz Krychowiak, można tak powiedzieć, że jest wychowankiem Bordeaux, bo on tam w tych młodzieżowych drużynach grał od zawsze, od wieku tam jakichś 15, jak miał 15 lat, to tam wyjechał i tam grał w młodzieżowych drużynach. Także Grzegorz Krychowiak później w seniorskiej drużynie Bordeaux. To jest taka karta wydana przez klub sezonu 2011-2012. Widzicie, to jest taka pocztówka klubowa. A tutaj jest taka fotka z Sewilli. Też mam na wymianę, tę fotkę akurat mam na wymianę. Zobaczcie, super się to przedstawia. Naprawdę ładna, piękna fotka. I tutaj Grzegorz Krychowiak w barwach Sewilli. Następna to oczywiście Krychowiak z Euro 2012. Taka karta. Kolejna tutaj pocztówka. To mamy naszego jednego z najsympatyczniejszych reprezentantów Polski, Łukasza Fabiańskiego. Łukasz Fabiański jest bardzo pomocny zawsze kolekcjonerem. Na pytanie, czy podpisze nam zdjęcia, odpowiedział króciutko <laughs> i podpisywał bez żadnego problemu, tak więc naprawdę fajnie to wyglądało i nie było z nim żadnych problemów. Tu była fotka z Euro 2016 eliminacji, tutaj taka wywołana też fajna, taka reklamowa Nike reprezentacji. No. Tu starsza fotka, oczywiście te Orange karty też wydane przez PZPN przy współpracy z Orange, takie reklamowe. Tu stara karta z jednego z pierwszych sezonów Łukasza Fabiańskiego w Arsenalu i to taką foteczkę też mam na wymianę. A tutaj z obecnego klubu ze Swansea, czyli popularne łabędzie, Bardzo, bardzo fajnie wygląda tutaj Łukasz w tym stroju. Ładnie się prezentuje. A tutaj jeszcze oczywiście z Euro 2012, gdzie miał Łukasz wielkiego pecha, bo podobno był w wielkiej formie, ale kontuzja tam przed samym startem pozwoliła na to, żeby kto inny stał w bramce. Jak wiemy, różnie to wyglądało. Tu też jedna z takich młodszych gwiazd reprezentacji, Łukasz Teodorczyk, gracz Dynama Kijów. Tutaj karta taka fotka wywołana w stroju reprezentacji, bardzo fajnie. A tutaj zobaczcie, mamy ci, którzy zbierają karty Panini, to myślę, że wiedzą, co to. Na pierwszy rzut oka to oczywiście karta Top Mistrz, bardzo, bardzo rzadka karta. Łukasz Teodorczyk w barwach Lecha Poznań jeszcze przed wyjazdem do Dynama Kijów. Wydano mu na ten sezon, na 2014-2015 takie karty topowe, absolutnie topowe. I limitowana edycja oczywiście też sezonu 2014-15, kiedy jeszcze przed wyjazdem do Dynama Kijów wyszła edycja, to Łukasz znalazł się na tej karcie jako największa gwiazda Lecha Poznań obok Hamalainena. A to już karta reprezentacji i mamy Łukasza Teodorczyka na karcie do eliminacji 2016. Fajna, fajna fotka. Tutaj kolejna wielka gwiazda, gracz oczywiście, bramkarz Arsenalu, jeszcze Arsenalu, bo nie wiadomo, jak to dalej będzie. Wiemy wszyscy, jakie tam Wojciech Szczęsny ma kłopoty. I to jest oczywiście Wojciech Szczęsny przed Euro 2012. Tu już jest karta Panini z Euro 2012. I Wojciech Szczęsny na karcie z 2006, na eliminację 2016. A tu kolejny hit. Myślę, że wszyscy kolekcjonerzy znają tą kartę. Oczywiście Wojciech Szczęsny na limitce XXL. Bardzo, bardzo ciężkiej, znaczy bardzo, bardzo, no dosyć ciężkiej do zdobycia. Pięknej fotce, pięknej karcie limitowanej XXL w barwach Arsenalu. Tak więc taką fotą podpisałem sobie jego kartę i jestem bardzo, bardzo zadowolony z tego. A tutaj jeden z takich jeszcze jak gdyby najmniej odkrytych talentów w kadrze, to znaczy już w Bundeslidze się ładnie pokazuje w barwach FC Köln Paweł Olkowski, ale w kadrze jeszcze nie zagrał jakiegoś takiego super meczu żadnego, tak więc liczymy bardzo na niego w tym meczu z Irlandią, że naprawdę coś dobrego pokaże i wreszcie będziemy mogli powiedzieć, że obok Łukasza Piszczka mamy super, super obrońcę takiego, który dobrze się sprawuje i w obronie, i jeśli chodzi o kontry czy atak, to też dobrze się tam pokaże. I tutaj Paweł Olkowski jeszcze taka fotka już wywołana z kadry. A tu kolejna, jedna z większych gwiazd, <coughs> Reprezentacji Łukasz Szukała. Karta na tę eliminację. A tutaj z jego pierwszego klubu, oczywiście jeszcze w Rumunii, w Glory. To jest klub, w którym on tam na początku występował, zanim później przeszedł do Steauy. A tu mamy takie fotki, może to dam na koniec. Szybciutko jeszcze przejedziemy, bo to trenerzy już teraz. To jest coach, trener bramkarzy. Też do kolekcji oczywiście, jak cała kolekcja to i trenerzy, drugi trener, czy może tak inaczej, trener pomocniczy, czyli trener bramkarzy. Oczywiście nasz selekcjoner Adam Nawałka, super, karta podpisana osobiście, także to się liczy tak inaczej bardziej, bo oczywiście większość osób ma te karty, bo PZPN tam przez jakiś czas odsyłał, ale osobiście podpisana to zawsze jest duża frajda. I jeszcze mamy Bogdana Zająca. To już też miałem osobiście podpisane przez Bogdana, ale no, jak byłem na kadrze, miałem tą, jeszcze jedną tą fotkę, to będzie na wymianę, jeśli by ktoś chciał, to też jest na wymianę. <coughs> Przepraszam, bo jakiś kaszel mnie łapie. A tutaj mamy jeszcze takie fotki Bogdana w barwach klubu greckiego Nea Salamina. Tam kiedyś jeszcze jak był czynnym piłkarzem, to grał w Grecji w takim klubie. I to jest z tego samego klubu, tylko że to jest w barwach takich, w których grali w domu i na wyjeździe. Takie dwa komplety strojów. Taka ciekawostka. A tu jeszcze fotka, bo Bogdan występował też w Chinach i to jest w stroju chińskiego klubu Shenzhen Kingway. No, tak jak mówię, jako ciekawostka na koniec filmiku też takie akurat miałem fotki, udało mi się je podpisać i złożyło się to na to, że doszliśmy do końca tego filmiku. Tak więc Wam pozostają cenę jak było. Myślę, że w większości osób się spodobało. Naprawdę rewelacyjny dzień, rewelacyjna sprawa. Znaczy dzień. Praktycznie 2 dni żeśmy spędzili, bo wróciliśmy dopiero dzisiaj. Tak więc naprawdę trzeba było się troszkę poświęcić, żeby zebrać, żeby podpisać te wszystkie fotki. No, zeszło nam bardzo długo, bo tam kilkanaście godzin żeśmy tam musieli gdzieś tam wyczekiwać na piłkarza, ale myślę, że było warto. Piszcie w komentarzach, co sądzicie o takich filmikach. Na pewno jeszcze będę Wam pokazywał kolejne moje wyprawy po autografy. Jeśli Wam się to podoba, to zapraszam do komentowania. Zapraszam też na mój fanpage na Facebooku.
Jeśli ktoś chce się wymienić, czy nawiązać ze mną kontakt, to bardzo proszę. I na teraz to wszystko. Dzięki za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnych filmikach. Do zobaczenia gdzieś tam na trasie, na stadionach i w Polsce, bo możemy się zawsze gdzieś tam przy okazji jakiegoś meczu spotkać. Tak więc na dzisiaj tyle i wszyscy trzymamy kciuki za reprezentację. Już jutro, czyli w niedzielę, mecz z Irlandią. Mam nadzieję, że nasi zrobią teraz potężny krok do awansu i jutro wygrają i uda nam się awansować na Euro 2016. Tak więc do zobaczenia, cześć.